Zwrot kaucji w Niemczech po zakończeniu wynajmu. Czyli ile musimy czekać na kaucję w Niemczech, jak przestajemy wynajmować mieszkanie. W naszym przypadku zakończyliśmy wynajem z końcem sierpnia 2024. Aktualnie mamy marzec 2025, czyli minęło co? Wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, to jest 6 miesięcy, no i marzec, siódmy miesiąc już leci. I dostaliśmy pismo, w którym pani rozlicza koszty roczne, z których wynika, że trzeba jej dopłacić 45 euro do tych kosztów rocznych, bo tam trochę ogrzewanie, że tak powiem, doszło, troszkę wody się zużyło więcej, 45 euro, czyli powinna nam zwrócić prawie całą kaucję. Ale nie, bo ona uważa, że ktoś tam jej uszkodził jakiś wyłącznik na klatce schodowej, ktoś jej uszkodził jakieś drzwi gdzieś tam w piwnicy, ktoś jej uszkodził jakiś zbiornik na olej opałowy, ktoś jej uszkodził jakieś akumulatory do kosiarki. Kilka takich rzeczy, które ona uważa, że jej uszkodziliśmy i ona tak uważała już rok temu. Myśmy jej napisali wtedy pismo listem poleconym, żeby nam te rzeczy udokumentowała w jakiś sposób i napisała, kto, kiedy dokładnie to uszkodził. W sensie z imienia, nazwiska, albo niech wskaże konkretną osobę. Więc na takie pismo nam nie odpowiedziała. To pismo dostała w kwietniu 2024 i mniej więcej po tym piśmie zaczęliśmy szukać innego mieszkania na wynajem. No, znaleźliśmy tamto mieszkanie, zostało odmalowane. Po tym, jak zakończyliśmy już tam mieszkać, oddaliśmy to mieszkanie, nie miała żadnych uwag. Po miesiącu napisaliśmy do niej pismo, że czekamy na tą kaucję, czyli to było gdzieś koniec września 2024. Na to pismo odpowiedziała krótko, po tygodniu mniej więcej, że czeka na rozliczenie roczne kosztów i wtedy dopiero, jeżeli trzeba będzie, to z tej kaucji potrąci te koszty roczne. Nie było tam nic w tym piśmie, że jeszcze raz się tam doczepia do tego, że coś zostało uszkodzone albo zniszczone. No i co? I czekamy. Na razie przysłała takie pismo z tym rozliczeniem rocznym, plus znowu tam wymienia jakieś uszkodzone rzeczy. No i okazuje się, że ten poprzednik, który mieszkał w tym mieszkaniu, też miał podobne kłopoty z tą panią. Myśmy tak z przymrużeniem oka patrzyli, co on tam nam opowiada, że ta starsza, miła kobieta jakieś głupoty na niego wymyśla, że to jej zniszczył, tamto jej zniszczył. A tu się okazuje, <laughs> że teraz dotyczy to nas.
Jak mieliście podobne przypadki, to napiszcie w komentarzu, jak sobie z tym poradziliście. Jak wasze sprawy się skończyły. Czy czekaliście długo, krótko, jak to w ogóle było? Czy jakieś dokumenty podpisywaliście przy zdawaniu tego mieszkania? Czy ktoś chodził i oglądał, wiecie, zaglądał w każdą dziurę, czy tam wszystko jest ok? Możecie napisać w komentarzu, jak macie podobne doświadczenia. Natomiast co my mamy zamiar zrobić? Po już takich konsultacjach, nazwijmy to prawnych, stwierdziliśmy, że skoro ta pani nie chce nam oddać tej kaucji i wymyśla jakieś głupoty, to zażądamy od niej zwrot całej kaucji w 14 dni plus 1500 euro odszkodowania za to, że za takie pomówienia, oczerniania, za to, że no, wskazuje, że coś zostało przez nas uszkodzone, a nie miało to miejsca, nie udokumentowała tego rok temu, w żaden sposób nie udowodniła, więc chcemy 1500 euro zadośćuczynienia plus tą kaucję, damy jej na to 14 dni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Możecie też pisać w komentarzu, co o tym myślicie i tak dalej, i tak dalej. Sprawa dotyczy ponad 80-letniej kobiety, która naprawdę wydaje się miła i sympatyczna i jak na swoje lata jest bardzo taka na topie, jak się to mówi. Czyli bardzo sprawna, bardzo ruchliwa, ciągle gdzieś tam sobie pracuje w ogródku, bo ten wynajem odbywał się na wsi, w pewnej wiosce. Bardzo duży dom do wynajęcia, kilka mieszkań. Jaki tam jeszcze był minus? Minus jeszcze był taki, że płaciliśmy za śmieci, a śmieci naprawdę trudno było kiedykolwiek cokolwiek wyrzucić, bo wszystkie śmietniki zawsze były pełne czegoś tam właśnie z tego jej dużego ogrodu. Jakieś bioto wszędzie, jakieś gałęzie trawy, non-stop coś powrzucane. Wszystkie pojemniki zawsze pełne i to przez jakby z tej posesji przez nią używane rzeczy zapełniały te śmietniki. Mamy nawet parę zdjęć porobionych. Przez przypadek się to zachowało i teraz chyba to też gdzieś tam jeszcze jako dokumentację dołączymy. Skoro pani nie chce oddać kaucji, no to mieszkanie żeśmy odmalowali na picobello. Dużo pracy w to było włożone, więc niepotrzebna ta praca była w mojej ocenie. Trzeba było to tak zostawić i tyle. I wtedy zgodziłbym się z tym, dobra, wzięła kaucję, no bo mieszkanie nie było odmalowane.
Na razie żeśmy wydrukowali pismo z datą na 8 marca 2025. Zostanie wysłane, ale dajemy sobie 2 dni, żeby jeszcze na to pismo popatrzeć i ewentualnie coś zmienić, coś dopisać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A dzisiaj mamy czwartek 6 marca 2025. Ja jadę na godzinę 14 do pracy.
Dobra, wchodzimy. Tu mamy wejście. Tu prawdopodobnie jakieś coś będzie, szafki na buty czy coś dość duże. To ma ze 4 metry, nie, jest 3,5 metra długości. Tu mamy kuchnię. Kuchnia jest dość duża. Tu jest miejsce, żeby coś postawić, no żeby tu jeść. Pierwsza łazienka. Nówka, prysznic. I dość duży ten pokój. My to chcemy przegrodzić meblem, bo to jest ogólnie największy pokój. Tu jest łazienka, tylko jest wanna, umywalka i tam będzie wanna. O, jest lustro. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Czyli to już jest trzeci pokój, bo na dole były dwa, tylko je trzeba oddzielić. I tu mamy kolejny pokój. Tu będzie nasza sypialnia. I toaleta z prysznicem. O. I z tej toalety wychodzimy długimi drzwiami do drugiego pokoju. Tu jeszcze jest remont. I ten balkon łączy te dwa pokoje. Czyli dość duży jest ten balkon, bo on ma gdzieś z 2,5, tak ma z 2,5 metra, a w tą stronę ma na pewno 4 albo 5. Więc dość duży jest ten balkon. Duży pokój, bo on ma na pewno 4 metry na 4 na pewno ma. To tyle. Tu jeszcze remont trwa. Myśmy już trochę rzeczy przywieźli. No a stąd przyszliśmy, czyli tymi schodami do góry, tam jest ta komórka. Czyli tu jest jeszcze raz pokój, tu jest pokój, balkon, który to łączy i tu jest łazienka za tym. To idziemy z powrotem.
Jak dotarliście do tego momentu, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, przekażcie znajomym, oglądajcie nasze inne filmy. No i zajrzyjcie za tydzień w piątek o 17:15. Polacy w Niemczech.